Na różnych takich spotkaniach, co ludzie od tych spotkań telefonują i zapraszają do hoteli, sprzedaje się takie różne rzeczy. Takie koce lecznicze po 1000 zł z rezerwatu indyjskiego, przekazane jeszcze w XIX wieku przez amerykański szpital chorych na cholerę. Garnki za milion wykupione na wyprzedaży garażowej w Niemczech, czy kołdrę za 100 tysięcy leczącą zapalenie łupieżu. I prasa opisuje tutaj przypadek pani Marii z Przemyśla, która nabyła za 2000 zł na spotkaniu takim reklamowym urządzenie, które miało oczyszczać organizm z toksyn. Po zanurzeniu nóg w urządzeniu wypełnionym wodą ciecz miała stawać się ciemna, a na nogach pojawiać się osad. Ale kiedy pani Maria włączyła kiedyś urządzenie bez włożenia do niego nóg, to woda też ściemniała. No, <laughs> oprócz tego, że woda ściemniała, to ta firma, co pani Marii sprzedała ten aparat, też ściemniała. I pani Maria uważa, że jest to oszustwo. To nie jest oszustwo, pani Mario, bo urządzenie rzeczywiście wyczyściło panią Marię z toksyn. Konkretnie z pieniędzy, bo pieniądze są szkodliwymi toksynami, bo to one zrujnowały gospodarkę światową i niejedno życie. I firma, która sprzedała urządzenie, wzięła na siebie te toksyny, z których oczyściła panią Marię, te pieniądze. I takimi ogólnokrajowymi urządzeniami do oczyszczania nas z toksyn jest każdy minister finansów. No, oni to dopiero usuwają z nas toksyny, takie syny.